Ja jestem Promil, a to jest nowość na moim kanale, która będzie co roku, mianowicie moje podsumowanie Steam. Tak, dziś będzie dwa tysiące dwudziesty piąty i poprzednie jakie posiadam, więc lecimy. dwa tysiące dwudziesty drugi rok, podsumowanie. No. Rozegrane gry trzydzieści trzy, mało, nowe gry dwanaście, też mało. Blokowane osiągnięcia sto piętnaście, gry piętnaście, rzadkie osiągnięcia trzynaście, ok. dziesięć dni najdłuższa seria, od dwudziestego czwartego września do czwartego października, rozegrane gry siedem, ok. Slime Rancher czternaście procent czasu rozgrywki, trzydzieści dwie rozegrane sesje. F NAF Security Breach dwanaście procent rozgrywki, sześćdziesiąt cztery rozegrane sesje. Scrap Mechanic dwanaście procent rozgrywki, rozegrane sesje dziesięć, ok. W porównaniu do innych, ok. No, to mi dobrze poszło z osiągnięciami w porównaniu do innych, no to dobrze. Gry też. E, no najdalej. Najdłuższa seria dziesięć dni, no to tak. Dobrze, ok. E, nowe tytuły, ok, czternaście procent. Klasyczne gry, nie wiem jakie by to mogły być w sumie wtedy. No i ostatnie ulubione, ok. Najczęściej to grałem w urocze, no bo Slime Rancher. Budowanie. To chyba przez House Flippera, ale nie pamiętam. I horror? Chyba przez F NAFa. No i ale grałem też w Lego, w Dungeon Crawler, e, Crawler i Survivale w otwartym świecie. To był chyba... Nie, nie wiem co to mogłoby być. E, subskrypcje przedmiotów z warsztatu trzydzieści siedem, nowi dodani znajomi sześć, podarowane gry pięć, zdobyte odznaki dwa, napisane recenzje jeden. Ok, no i tu mamy Slime Ranchera, dokładnie tak, Security Breacha sto procent, osiągnąłem to, niesamowite, myślałem, że mi się nie udało. No, wtedy nagrywałem Security, Security Breacha na kanał. Scrap Mechanic, tak jest. No, Human Fall Flat, tak jest. Aha. Golf with your friends, no tak. No, bo to, to, no tak, bo to jest w ogóle początek tego kanału przecież dwa tysiące dwudziesty drugi. No, no to golf był z Kajtusiem wtedy, no tak. No i tu mamy czas rozgrywki w danym miesiącu. Garry's Mod, w górę. To tak na szybko sobie przejrzymy. Dungeons, dobra. Okej. Cuphead, Lego Worlds Ultimate, Slime, Human, ok, i Slime dwa, ok. No i tu mamy w styczniu. No tak, Among był, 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 był. Subnautica miała być, tę serię. No i tu ja już potem tego kanału nie miałem, aż do właśnie września, gdzie to wszystko powróciło. Tu, o, w październiku, listopad. O, jeden procent to ma. No tak, bo raz to grałem. Toy Story trzy będzie. No. Tę dwójkę mamy do skończenia. No dobra. dwa tysiące dwudziesty trzeci. O, chwila.
W tym roku udało ci się zagrać w mnóstwo różnych gier. W tym roku udało ci się zagrać w mnóstwo gier i ulokować niemało osiągnięć. Okej. Podsumowanie, okej. siedemdziesiąt osiem rozegranych gier, czterdzieści pięć nowych gier, pięćset siedemdziesiąt trzy osiągnięcia, czterdzieści osiem gry i sto pięćdziesiąt siedem rzadkich osiągnięć. trzynaście dni, najdłuższa seria, osiemnaście, osiemnaście rozegranych gier, tu macie ten od kiedy. Left four Dead dwa, Marvel Spider-Man Remastered i Human Fall Flat, no tak. Wow! Mamy to do końca, yeah! Zarąbiście. Tu z kolei dziewięć procent to tylko nowe tytuły, dziewiętnaście klasyczne i siedemdziesiąt dwa ostatnio ulubione, no. Jesteś w tym, co grasz. Lego, Super Bohater, Survival w otwartym świecie, Zombie, Survival Horror i Cyberpunk. Subskrypcje przedmiotów z warsztatu pięćset trzydzieści trzy. To przez Garry's Moda i Left four Deada. Na dodani znajomi dwadzieścia dwa, zdobyte odznaki siedemnaście, podarowane gry szesnaście, subskrybujących, e, z przedmio-, subskrybujących przedmioty z warsztatu. Okej, dziesięć, napisane recenzje osiem. Dobra, jest lefcik, no tak, wtedy zaczęliśmy w to grać. Piękne, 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 piękne. Tak jest. Nawet Spider-Man Remastered, tak, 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 była wtedy seria, no, całą gierkę przeszliśmy. Human Fall Flat, był, był, był. I wtedy robiłem to, te wszystkie osiągnięcia na platynę w grze, pamiętam. Tak jest, w maju to było, no. O, to było ciężkie. Ale, e, o właśnie, to, to było, to było świetne osiągnięcie, ciężkie, ale bardzo fajne, bardzo mi się podobało. Czyli musiałem przejść całą grę od początku do końca, tylko jakby w jednym ranie, że nie mogłem wyłączyć gry ani nic. Musiałem całą grę przejść longiem, e, od kiedy ją odpaliłem, to było fajne. O, były nawet w tym lobby, nie pamiętałem. No, był właśnie Garry's Mod. Tak jest, Outlast Trials. Jej, faktycznie był wtedy, no. Outlasik powróci, mam nadzieję. No, zobaczymy w kolejnym roku. Będzie zajebiście, no tu Outlast. No. Out. No, styczeń się zaczął spokojnie, luty to już w ogóle. No bo to, tu wtedy Spider-Man był na kanale nagrywany, to dlatego. No, marzec już bardziej, o i to dużo bardziej, właśnie była Phasmophobia, było Demonologia demo wtedy. Tak jest, później kwiecień był Devour na kanale Deception, Lunch Lady było. No, to były czas. Byli Avengersi, Paladinsy, zarąbiście to było. Grało się, grało. O, Miles Morales wtedy był na kanale.
Był S. O, Back four Blood jest nawet tam. Okej, lecimy dalej. dwa tysiące dwudziesty czwarty. W tym roku udało Ci się zagrać mnóstwo gier i odblokować niemało osiągnięć. Okej. Eee, rozegrane gry dziewięćdziesiąt jeden, więcej gier niż w zeszłym roku o trzynaście, nowe gry trzydzieści sześć, dema siedem. U. siedemset pięćdziesiąt siedem osiągnięć, e, więcej niż w zeszłym roku o sto osiemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem gier, e, sto piętnaście rzadkich osiągnięć. No i tu mamy sześćdziesiąt pięć procent rozgrywki z użyciem klawiatury i myszy, a trzydzieści cztery procent z użyciem kontrolera. No tak, bo to... Już nie pamiętam, w co grałem w dwudziestym czwartym. A no tak! No, wtedy był Isaac. To dlatego, no. Był Isaaczek, Sonsy były, Garry's Mod. Okej. O, seria dwadzieścia siedem dni, przebiliśmy. W końcu to przebiliśmy tak mocno. Nowe tytuły dwadzieścia cztery, ostatnio ulubione dwadzieścia pięć tylko, a klasyczne aż pięćdziesiąt jeden procent. Co jest? To tu się wszystko wywinęło do góry nogami w ogóle. Survival w otwartym świecie, zombie, gra karciana. Nie grałem w żadne karcianki. Lego, V R, no tak, bo wtedy doszedł V R i roguelike akcji. Okej. Subskrypcja przedmiotu z warsztatu czterysta dwadzieścia osiem, nowi dodani znajomi dwadzieścia pięć, subskrybujący przedmiotu z warsztatu pięć, zdobyte odznaki cztery, napisane recenzje cztery, podarowane gry trzy, posty w dyskusjach jeden, dodane elementy do warsztatu jeden. Jest Isaac, tak jest. dziewiętnaście dni z rzędu. Wow, no, początki Rebirtha. Przepiękna przygoda. Piękny Delirium. Ach. Isaac to piękna gra. Sons of the Forest był. Tak jest. No, świetna seria. Garry's Mod był. W styczniu, ale go wow. Scrap Mechanic. To był na początku i potem. Właśnie Supermarket Together, no tak, Miętka. My tego nie nagrywaliśmy, ale no, nie bez powodu mam tam pięćdziesiąt godzin ponad. No, tak jest. Duży gier. Właśnie, Kebab Chefs też był na kanale. Faktycznie, to był ten rok, no. No dobra. czternaście gier, dwieście dziewięćdziesiąt sesji. Isaac, Ultimate Chicken Horse, Human Fall Flat, Gang Beasts i Ninjago Movie. Lego gra. To było? A, dwanaście minut. No tak, bo to, no, to jest ten rok. Tak jest. Było D B D, Content Warning było, Green Hell, Kebab Chefs, Rush był. Super Dark Deception wtedy było, tak jest, Beat Saber. D J of Creation było, tak, był Lethal Company.
Sigmfoot był, tak jest. Miętka. Marvel Rivals. The Escape Together, tak jest. Ok, lecimy dalej. Do aktualnego roku, podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego na Steam. W tym roku udało Ci się zagrać w mnóstwo gier i odblokować niemało osiągnięć. No, czyli co roku. Ehm, dobra. Rozegrane gry dziewięćdziesiąt cztery, o trzy więcej niż w zeszłym roku. Pi-, nowe gry pięćdziesiąt, dema sześć, playtest jeden. siedemset osiemdziesiąt pięć osiągnięć, e, więcej niż w zeszłym roku o dwadzieścia osiem. sześćdziesiąt siedem gier. Nie, nie zrobię tego. sto pięćdziesiąt dziewięć osiągnięć, osiemdziesiąt dziewięć procent, e, czasu z gry, gry czasu z użyciem klawiatury i myszy, a jedenaście procent z kontrolerem. Ja grałem bardzo dużo na kontrolerze. Wydaje mi się, że powinno tu być znacznie więcej niż w dwudziestym czwartym. No przecież był Isaac, był Human, Ultimate'a grałem, osiemdziesiąt godzin w Hollow Knightie, jeszcze Silksong, no Hollow Knight powinien tu kierować na padzie, ale nie wiem czemu tak nie jest. No i jeszcze Move or Die, przecież w cholerę na padzie grałem. Nie wiem. Bongo Cat, no dobra, <laughs> nie zaliczajmy, ja chciałem tylko platynkę w tym zrobić. Grounded, Hollow Knight, tak jest. Okej. No, prawie mi się to udało. Najdłuższa seria sześćdziesiąt pięć dni. Ale to przebiłem. To jest przecież deklasacja. Wow. Wow. No. Ten rok był mega mocny. pięćdziesiąt jeden procent to aż nowe tytuły, dwadzieścia dwa klasyczne i dwadzieścia siedem ulubione. Okej. Jesteś tym, co grasz. Koty, no bo Exploding Kittens, Metroidvania, bo Metroidvania przez, e, Hollow Knighta, Roguelike akcji, nie mam pojęcia przez co tak naprawdę, Zombie, bo Left four Dead, e, no i też Resident Evil trochę, zarządzanie ekwipunkiem to Resident Evil i survivale w otwartym świecie, nie wiem co to może być. W sensie, wiem co to znaczy, tylko nie wiem co grałem, że taka kategoria tu jest. O. Subskrypcja przedmiotu z warsztatu sześćset cztery. Ja nie mam pojęcia. Napisane recenzje czterdzieści cztery, nowi dodani znajomi dwadzieścia jeden, zdobyte odznaki osiem, e, słuchający przedmiotu z warsztatu trzy, podarowane gry dwa, e, napisane poradniki dwa i, e, dodane elementy do warsztatu jeden. Okej. Bongo Cat. No, aż czterdzieści, no tak mogło być, ponad miesiąc. No bo ja chciałem, no bo to są łatwe achievementy, no chciałem sobie platynkę wbić, udało mi się, no i, i, i tyle, no. To prawda kusiło mnie i dalej kusi, żeby mieć to wciąż odpalone i zobaczyć, ile ogólnie zrobię klik-, kliknięć na przykład w ciągu roku. Em, no ale nie, bo mi to kuźwa do podsumowań zalicza. Grounded. No tak. To jest świetna gra. To było naprawdę świetne. Grounded. Cudo. Cudowna gra. Hollow Knight, no jeszcze lepsza, oczywiście. Tak jest. Wrzesień, październik. Pięknie to wspominam, poza tą pieprzoną ścieżką bólu.
Masakra. No, także no. Isaac, no, na początku był grany, no a potem już tu pospadało prawie w każdym miesiącu, coś tam, coś tam trochę. No, ale osiągnięć też mega dużo przecież. No, wow. Nie tak jak w poprzednim roku, ale no jednak. Jednak coś tu podziałaliśmy. Tu jakiś Apollon był. E, to, to jest fajny item, bardzo go lubię. Wodeń y, glina. No, teraz zdobyliśmy też właśnie to. Tak jest, Resident Evil siedem Biohazard. No to przez to, że robiłem platynę i jeszcze i takiej nie skończyłem. No, tak. To, to, było, to były naprawdę ciężkie osiągnięcia. To było naprawdę... To były naprawdę ciężkie sesje. No. Nie chcę... Nie powtórzyłbym tego nigdy. Nie. No. Jest tu kotek, jest Grounded. Retro. Mamy Rezydenty, Spidermana. Gdzie jest Resident Evil cztery? To było... To było gdzieś lipiec, sierpień chyba. Halo, gdzie jest remake czwórki? Przecież ja tego dwadzieścia pięć godzin w tym mam pod rząd praktycznie. No halo, Steam mnie oskamował. No nie ma. No, no, no zjadło. jedenaście procent czasu rozgrywki miało miejsce z użyciem kontrolera, czternaście gry, sto czterdzieści siedem sesji. Isaac Rebirth, Hollow Knight, RetroArch, Until Dawn. Właśnie, Until Dawna i horrory też graliśmy na padzie. No i Cuphead. Okej. Okay. Ach, ten piękny Hollow. sześćdziesiąt pięć dni. Od czwartego lipca do siódmego września aż. Dwa miesiące pod rząd grałem w coś. Okej. No to, to nie bierzcie pod, pod uwagę tych, tych rezydentów, bo ja sobie wszystkie instalowałem i ustawiałem ustawienia graficzne na przyszłość. Ja tam w nic nie grałem, żeby nie było. No. No, w styczniu był Spider-Man dwa oczywiście. Potem Ultimate Ship Raccoon demo było. Były żółwie, ale to chyba nie nagrywałem. Subnautica była, tak jest. Ta cholerna Subnautica. Below Zero było, Repo wyszło, przecież Casting of Frankenstein było, Until Dawn, e, Schedule. Schedule'a chyba na kanale nie było. Zresztą to demo. Resident Evil dwa Remake, Resident Evil cztery Remake, właśnie w czerwcu to było. No. dwadzieścia pięć procent czasu gry, patrzcie, dużo to było. Grounded, Secret of the Mimic, Super Car Collection Simulator, Resident Evil trzy Remake, Resident Evil cztery Remake, Resident Evil dwa Remake. Prawie wszystko pierwsza rozgrywka. No albo tu, no patrzcie. Resident Evil cztery, Grounded dwa, Peak. Kurde. Stardew Valley, Dying Light, Hollow Knight, Bongo Cat, Silent Hill dwa Remake, Ratchet i Clank Rift Apart. Uuu.
Hollow Knight Silksong, Resident Evil Revelations, R V D Riot, czas wtedy też był, Game Dev Tycoon, Exploding Kittens dwa, Revelations, Move or Die, Resident Evil pięć, Repo. No, także tak to wyglądało, więc dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. To były moje podsumowania i oraz tegoroczne. Do zobaczenia i widzimy się w, za rok w podsumowaniu dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tak, ale tu jeszcze wam to na takiej zasadzie pokażę, patrzcie. W dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym i dwudziestym piątym. No, niestety, e, sesji nie pobiłem. E, tak. Tak to wygląda, więc moje manifestacje na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Uwaga, uwaga. Hmm. No, manifestuję tu Resident Evil Requiem, no jakby inaczej, Requiem musi tu być. Poza Requiem, wydaje mi się, że Ratchet i Clank może gdzieś się tu wplątać, może. Silksong możliwe, że też. G T A sześć raczej nie. Em, co jeszcze tu może? Marvel Cosmic Invasion może się tu wplątać, jak najbardziej zapraszam, śmiało. No i to tyle, co mogę powiedzieć. Resztę to musicie już zobaczyć niedługo na kanale w dwudziestym szóstym roku, więc subujcie, lajkujcie i zostańcie na dłużej, walnijcie w dzwona, by mieć powiadomienia o filmach i widzimy się już niedługo w nowych seriach. A powiem wam, że spodziewajcie się wszystkiego w kolejnym roku tak naprawdę, bo i zamierzam tknąć nowe gry, zupełnie inne tematycznie i w ogóle, i tknąć jakieś stare klasyki, i tknąć te gry, które już były na kanale, skończyć serię, które kiedyś zacząłem. To będzie najlepszy rok, więc widzimy się w najlepszym roku. Do zobaczenia i pa pa!